Cześć kochani, witam Was w filmie, którego bardzo dawno u mnie na kanale nie było i będzie to film o książkach. O książkach, które przeczytałam ostatnio. Rzadko takie filmy daję, bo wiem, że mało z Was się interesuje też książkami, czytaniem, ale wiem, że jest tutaj mała grupka, która tak jak ja bardzo lubi, więc postanowiłam, że w tym roku będę robiła tak po każdym kwartale. Więc mamy kwiecień, dlatego przychodzę do Was z podsumowaniem trzech pierwszych miesięcy roku. Więc nie wiem, czy będzie tego dużo, czy nie, ale po prostu to, co przeczytałam, to Wam o tym opowiem. I zacznę od książek, które mam tutaj fizycznie, bo tak jak Wam zawsze mówię, większość książek ja mam po prostu z biblioteki, żeby ich nie składować w domu niepotrzebnie, bo ja raczej nie czytam po dwa razy. Ale kupuję na przykład moich ulubionych autorów, czyli Stefana Dardę i tutaj mam książkę Cynamowski Chód, czyli drugą część Cymanowskiego Młynu. O młynie Wam już mówiłam, polecałam, uwielbiam tę książkę, jest świetna. No i tutaj właśnie druga część. Nie do końca mogę Wam powiedzieć, <laughs> co się dzieje w drugiej części bez zaspoilerowania zakończenia pierwszej, więc powiem Wam po prostu, że Dardę uwielbiam, to jest polski pisarz, to akurat jest napisane z Magdaleną Witkiewicz i to jest takie połączenie thrilleru z obyczajówką, bardzo fajnie im to wyszło. To jest taki thrillero-horror, bo tutaj są zjawiska paranormalne. W pierwszej części to jest tak, że małżeństwo przyjeżdża do agroturystyki na Kaszubach po to, żeby ratować swoje małżeństwo właśnie. I generalnie oni nawet nie wiedzą, skąd dostali zaproszenie. Podejrzewają, że może od cioci, może od jakiejś kuzynki, ale nie wiedzą, kto im wysłał zaproszenie do tego pobytu tam, taki voucher. No ale jadą i na miejscu jest bardzo klimatycznie, bo mamy lasy. W ogóle ja na Kaszubach nigdy nie byłam i powiem Wam, że ta seria mega mnie zainspirowała do tego, żeby jednak się tam wybrać. W drugiej części w ogóle zmieniają się bohaterowie, to znaczy są te same osoby, które występują w pierwszej, tylko inne osoby jakby wychodzą na pierwszy plan. Powiem Wam, że to jest bardzo ciekawe. Jeśli lubicie takie horrory, właśnie coś połączonego z obyczajówką, no to było bardzo lekkie dzięki temu, że ta obyczajówka tutaj jest, chociaż nie powiem, bo też potrafi ścierpnąć skóra tutaj, zwłaszcza, że to się dzieje u nas na Kaszubach, to nie jest gdzieś w Ameryce, wiecie, nie wiem jak u Was, ale mi się zupełnie inaczej czyta coś, co się działo gdzieś tam w pobliżu mnie, czy w ogóle gdzieś w Polsce, ale świetna, bardzo klimatyczna seria, więc polecam Wam. Dalej książka z biblioteki, którą jeszcze mam, to jest Arabska żona. I to jest na podstawie historii kobiet, które autorka spisała, więc nie do końca jest to na podstawie prawdziwej historii, ale powiedzmy, że zainspirowane prawdziwymi historiami. Dzieje się to w latach 80., 90., gdzie młoda dziewczyna w Polsce zakochuje się w Arabie, potem mają dziecko, bardzo młoda, bo jak się poznali, to ona jeszcze w ogóle nawet nie skończyła szkoły średniej. No i żyją sobie razem, różne symptomy się pojawiają w ich związku, które świadczyłyby o tym, że coś złego się może wydarzyć, ale jeszcze powiem Wam, że to były jeszcze takie czasy, gdzie się tak bardzo nie mówiło o tym, że jeśli Polka jest w związku z Arabem i na przykład mieszkają w jego rodzimym kraju, to ona nie ma potem prawa do dzieci w razie, gdyby na przykład wzięli rozwód. Wtedy tutaj na przykład autorka jest w szoku, kiedy <laughs> dochodzi do czegoś takiego, bo oni później wyjeżdżają z Polski do jego ojczyzny. Myślę, że teraz to po prostu wszyscy o tym wiemy, bardzo dużo się o tym mówi. Oczywiście nie chcę absolutnie nikogo tutaj kategoryzować, ale wiecie, że takie jest prawo w Arabii Saudyjskiej i no po prostu teraz to jest takie powszechne, a wtedy jeszcze tak się o tym nie mówiło, jeszcze nie było takiego dostępu do internetu. No i to są takie właśnie pierwsze historie tych kobiet, a tutaj dzieje się <laughs> naprawdę bardzo dużo. Bardzo fajnie jest pokazana też tamta kultura, też to, jak kobiety w tej kulturze funkcjonują, bo tutaj jest bardzo dużo o siostrach tego męża, więc super. I powiem Wam, że nawet się nie spodziewałam, że mnie ta książka poruszy, bo ja dużo tego typu książek czytam i jakby już wiem, co mogłoby się tutaj wydarzyć, ale i tak się na koniec popłakałam, było to bardzo emocjonujące. Chociaż przez dużą część tej książki miałam takie poczucie, że no ale <laughs> naiwniara. I też jest w takim dosyć romantycznym tonie ta pierwsza część utrzymana, no ale później już się zaczyna akcja i naprawdę polecam Wam, bo super się czyta bardzo szybko. I kolejna książka, którą tutaj mam, to jest Stieg Larsson, Zamek z piasku, który runął, czyli to jest chyba czwarta część Millennium. Chyba czwarta, bo ich już jest tak dużo i one są <laughs> mega grube. I powiem Wam, że te książki są genialne. No zresztą widzicie, ile tutaj się dzieje, ile tu można zawrzeć akcji, intrygi, też takiej politycznej. Genialna bohaterka, jeśli czytałyście chociaż, nie wiem, pierwszy tom, chociaż pierwszy, no to jest taki sztandarowy i dużo osób o tym mówi, że pierwszy jest najlepszy, ale warto czytać dalej, bo ci bohaterowie, czyli Michael i właśnie Lisbeth, no to są bohaterowie, dla których warto, warto czytać. I powiem Wam, że bardzo lubię tą serię, ale trzeba to czytać jednak książka po książce, bo ja robiłam sobie takie przerwy. Ostatnią część czytałam chyba rok temu i było mi się bardzo ciężko w to wdrożyć, po prostu nie pamiętałam, co się tam za bardzo działo. No tutaj jest dużo właśnie też takich politycznych wątków, więc musiałam na początku sobie po prostu przypomnieć. I już myślałam, że ją odłożę, ale skończyłam i jak zawsze po odłożeniu tej książki miałam wow, jak zawsze po wszystkich książkach z tej serii, więc będę czytać dalej, tylko muszę po prostu teraz już na bieżąco wypożyczać kolejne, więc taka moja mała rada. Jest to dosyć ciężkie, bo po takiej grubej książce chciałoby się odpocząć i przeczytać może coś mniejszego, ale No warto właśnie tak bardziej ciągiem. Dalej książki, których tu nie mam fizycznie, więc będę Wam wklejała okładki. Książka jedyna, Santos, i to jest książka opisująca relacje ojca, córki, siostry. Bardzo fajna, opisująca o takim specyficznym typie osobowości jako ojca i to, jak to wpłynęło potem na córkę i to, jak mimo wszystko ta córka chciała z nim naprawić relację. No powiem Wam, że też fajnie się to czytało. Następnie Róże cmentarne Krajewskiego i to jest taka książeczka krótka, też jakiś thriller, kryminał, który się rozgrywa w Polsce o ściganiu seryjnego mordercy. No takie, powiem Wam szczerze, jakoś mnie szczególnie nie poruszyło, przeczytałam takie w wolnej chwili to do przeczytania, też takie cieniutkie, ale jakoś specjalnie bym tego nie polecała. Książka, którą skończyłam w styczniu, ale chyba Wam ją pokazywałam w poprzednim takim podsumowaniu, ale skończyłam ją dopiero w styczniu, to jest Ostateczne wyjście Kirino. Uwielbiam książki, gdzie akcja dzieje się w Chinach, w Japonii. Mega właśnie ciekawe, bo to też zawsze możecie załapać troszkę tej kultury. A tutaj jeszcze jest fajny wątek kryminalny, bardzo ciekawi bohaterowie. No i tutaj jest o czterech przyjaciółkach, które po prostu są wspólnie zamieszane w zbrodnie. I tyle Wam powiem, ale przeczytajcie, bo to naprawdę było ciekawe. Kolejna książka to jest Najgorsze dopiero nadejdzie Małeckiego. Nie spodziewałam się, że Małecki ma też tego typu książki, bo zaczęłam od zupełnie innej literatury. W ogóle Małeckiego bardzo lubię, jego sposób pisania, a to jest taki typowy thriller, kryminał, rozwiązywanie zagadki i było to całkiem spoko, na pewno lepsze niż to Róże cmentarne, ale jakoś tak mi nie zapadło w pamięć. Wiecie, jest dużo takich książek, które czyta się owszem z przyjemnością, ale zaraz potem się w nich zapomina. No i to jest jedna z tych. Następnie to jest jedna z moich ukochanych serii, Głosy z zaświatów Mroza. Ja w ogóle Mroza uwielbiam. I Głosy z zaświatów to tutaj jest to też kontynuacja, pierwsza część to bodajże Listy z zaświatów. Tutaj Wam wkleję, ale uwielbiam tych bohaterów. Tutaj też jest taka bardziej już skomplikowana intryga, nie taka prosta. No i wspólnie właśnie bohaterowie rozwiązują. Tutaj jest taki motyw, który często się pojawia, co prawda w thrillerach, kryminałach. Jeśli dużo tego czytacie, to pewnie często się na to napotykacie, że główny bohater znalazł się w nieodpowiedniej sytuacji, w nieodpowiednim czasie, w nieodpowiednim miejscu, jest niesłusznie o coś oskarżony, no i musi się tutaj oczyścić z zarzutów, ale jest też przy okazji fajny wątek miłosny i naprawdę tak lekko, przyjemnie się to czyta i po prostu nie wierzę, że to znowu się tak zakończyło, że będzie kolejna część, bo ja już, wiecie, chciałabym jakiegoś rozwiązania, a tutaj oczywiście końcówka sugeruje, że trzeba sięgnąć po kolejną część, więc będę musiała to zrobić. Znowu thriller Doggerland. To słuchałam tego na audiobooku. To jest pierwszy tom i też taki, nie wiem, powiem Wam, że chyba tego tak dużo czytam, że już nic mnie tak jakoś super nie zadowala. No, było to ok, ale jakoś tak bez szału.
O, tutaj jest książka, która się trochę wyróżnia, Bez tchu, Figaro, ale to nie jest, znaczy są tam elementy thrilleru, ale to jest taki romans, taki troszkę erotyczny, ale powiedziałabym, że dla kobiet taki dosyć subtelny, fajny, chociaż na początku mnie to trochę denerwowało, bo ja nie lubię takiego języka, który podchodzi prawie że pod harlekin, ale powiem Wam, że no, o dziwo bardzo przyjemnie mi się to czytało, chociaż zakończenie było dosyć oczywiste, więc to jest bardziej taka książka dla rozrywki niż żeby tam jakoś szczególnie się zagłębiać w tą akcję, aczkolwiek było spoko. Jest to oczywiście, bo chyba w ogóle to nie był pierwszy tom, ale nie potrzebujecie czytać pierwszego tomu, żeby przeczytać to Bez tchu. Główna bohaterka ma już męża nowego, ale były partner chce ją odzyskać, natomiast bardzo źle się wobec niej wcześniej zachował, no i oczywiście ona już go nie chce, ale mają razem córkę, przy okazji jeszcze są osoby z ich przeszłości, które się chcą zemścić i na nim, i na niej, więc tam różne rzeczy się dzieją. Jeśli Was interesuje coś takiego, dobrze się relaksujecie przy czymś takim, to mówię, że jest tutaj taka <laughs> książka, można przeczytać. Książka jedna z fajniejszych, jeśli chodzi właśnie o thrillery, kryminały, to była Pacjentka. Też słuchałam jej w audiobooku i to było całkiem fajne. Naprawdę tutaj myślałam, że troszkę inaczej się to skończy, ale już później przewidziałam zakończenie. Też o lekarzu, który próbuje dotrzeć do pacjentki, próbuje się dowiedzieć, co się tak naprawdę wydarzyło, bo oskarżają ją o śmierć męża. Natomiast ten lekarz wierzy, że ona tego nie zrobiła, że jest niewinna i próbuje to udowodnić, jako jedyny chce do niej dotrzeć. I tutaj powiem Wam, że pomimo tego, że przewidziałam to zakończenie, to naprawdę fajnie się to czytało, więc to polecam. I ostatnia z książek to jest Dziewczyna, którą znałeś, też słuchałam w audiobooku i to był to też taki dosyć lekki thriller, który ten akurat mogę Wam polecić. Tutaj główna bohaterka jest z mężem, którego tak naprawdę do końca nie zna. On ma też jakieś swoje zagrywki polityczne. Ona też się domyśla, że w przyszłości wydarzyło się coś bardzo złego, ale nie wie do końca co i strasznie chce odkryć, co się właśnie stało z jego byłą narzeczoną, która zaginęła. Narzeczoną, czy może raczej dziewczyną, bo to chyba nie była nawet jego narzeczona. No i tam grzebie w jego przeszłości i dowiaduje się różnych ciekawych rzeczy. No to było całkiem niezłe, więc to Wam polecam. I to wszystko, więc wcale nie było tego tak dużo. I jak widzicie, trafiło mi się dużo takich książek w tym miesiącu, które jakoś tak mnie nie zachwyciły i po prostu przeczytałam je, żeby dla zabicia czasu, nawet z przyjemnością, ale wiecie, są takie książki, o których się zaraz zapomina po przeczytaniu i niestety mi się trochę takich trafiło przez ostatnie 3 miesiące, ale było też kilka perełek, także dawajcie znać, co wy czytacie, ja bardzo chętnie zawsze czytam też polecenia od Was i do zobaczenia w kolejnych filmach.